Kiedy kończyłem klasę maturalną, zastanawiałem się, co mam dalej robić. Najpierw myślałem, a co jest dla mnie wartością, co ma dla mnie sens. Sensem dla mnie jest miłość. Chcę żyć dla miłości. Potem zadałem pytanie, gdzie będę mógł bardziej kochać? Jako mąż czy jako ksiądz? Wyszło mi, że jako ksiądz. I chcę żyć dla miłości. Ludzie młodzi chcą też żyć dla miłości, ponieważ na ślub wybierają bardzo często ten fragment pierwszego listu świętego Pawła do Koryntian. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest, miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem. Co z tych y, określeń miłości dla ciebie jest najważniejsze? Czy to, że miłość jest cierpliwa, czy że jest łaskawa? Dla mnie właśnie ten pierwszy punkt. Miłość cierpliwa jest najważniejszy. Nazywam to na swój użytek miłością upartą. Boża miłość jest uparta. Jest to niezwykle trudne, ponieważ człowiek zakochuje się statystycznie, tak mówi Wikipedia, sześć razy w ciągu życia, a zrealizować może e, tylko jedną, dwie te miłości. Nieraz e, zostaje tylko przysięga, zostaje upór miłości. Ja coś przysiągłem, ja coś obiecałem. Przypominamy sobie wtedy zdanie świętego Augustyna, że miłość to jest wybór i wierność, wierność wyborowi. I w tym jest dla mnie, oprócz trudu, piękno miłości. To znaczy, że choć jestem upartym grzesznikiem, choć ktoś jest alkoholikiem, jest uparty w tym alkoholizmie, ktoś jest uparty w pornografii, ktoś jest uparty w złości, to Bóg jest więcej uparty. Bóg jest bardziej cierpliwy. Boża miłość jest bardziej wytrwała. Nie podda się Bóg. Nie podda się nigdy wobec naszego grzechu. Zawsze będzie kochał.